Siemaneczko ludziska, z tej strony Disco i witam was w pierwszym odcinku z FIFA World. Teraz przejdziemy sobie od razu do meczyku. Tam widzieliście przez chwilę mój skład, jaki udało mi się skleić. Pójdziemy sobie w PL, dostałem Flaminiego. Tutaj zaakceptujemy już strój. Zaraz tutaj nasz przeciwnik, miejmy nadzieję, że tak to zaakceptuje i będziemy mogli rozegrać spotkanie. Wziąłem sobie klawiaturę, bo i tak gram na padzie. No, dobre jest połączenie. Ja jestem gotów, ale czy nasz przeciwnik będzie gotów? Jest gotów. Dobra. Zacznijmy. No tutaj skład taki jak mój. Czyli bez zgrania, dosłownie. No ale zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Witam Państwa, Dariusz Szpakowski, a ze mną Włodzimierz Szaranowicz.
Dobra. I to my zaczynamy.
Wspólnie będziemy komentować dla Państwa to interesujące spotkanie.
Kędziora. Tak, mamy Polaka w składzie.
Może odegrać do środka.
Okej, Flamini.
Dobrze, uwolnił się spod opieki. Doskonale zagrał. Dobrze w pole karne.
Dośrodkowa. Patrz, doszedł do tego jeszcze.
Obronił, ale jest szansa na dobitkę.
Nie, to nie. Ale była ładna sytuacja już na początku.
Ależ walka o piłkę.
Biegnij, stary, biegnij. Dawaj, dawaj go tam, dawaj.
Posyła w pole karne.
Dobra, Flamini. Dobrze, podanie.
Dobra wymiana podań.
Diaby.
Dobre przejęcie, brawo.
Aj, ale a dla nas jest.
Fatalnie zagrał i będzie out dla rywali.
Okej. Okej. O.
Czy to wykorzysta?
Strzelaj!
Uderzenie po raz pierwszy piłka w siatce w tym spotkaniu.
Gol! Finlay! 1-0, proszę Państwa, wygrywamy też ten mecz.
1-0.
Jest znakomicie się zapowiada. 17 minuta, 1-0. No cóż, Finlay, no dobre uderzenie nawet. Oj, coś się ścięło. Mam nadzieję, że nasz przeciwnik nie uciekł. Albo że to ja nie ucieknę. Bo neta, no chyba widzicie, że mam trochę takie słabe połączenie z internetem i utracono połączenie z przeciwnikiem. Czyżby wygraliśmy? Chyba tak, chyba wygraliśmy pierwszy mecz już. No, mamy nawet już... No tak, wygraliśmy ten mecz. No, wyszedł. Jedna bramka wystarczyła. Witamy w Ultimate Team.
Spójrzmy, mam dwie jakieś paczuszki. Najpierw kontrakty. Nawet niezłe. Znaczy brązowe, znaczy tam był jeden złoty, to się przyda. I... No. Wysyp zawodników jakiś, którzy mogliby dać większe zgranie, ale dobra, trudno. Wszystko do klubu wysyłamy i gramy jeszcze jeden meczek. No, tak jeszcze raz tutaj, jeżeli wcześniej nie zauważyliście, to tak właśnie to się prezentuje. Okej. Łączy nas już z przeciwnikiem. Znalazło. No i... Czekajcie, czekaj, ja też zamienię. O, to będzie niezły kontrast. No ej, stary. Dobra. Uuu. No, on ma już trochę dobry skład. No, trochę pograł. Teraz tak wpadłem na pomysł, że zrobię sobie z samych Francuzów skład. Tak, będę robił skład z samych Francuzów. Może coś z tego wyjdzie. Abidala będzie można kupić, wiecie tam. Zobaczymy, zobaczymy. Później Balo. Jak już, no oczywiście jak będziemy gdzieś wysoko.
Witają Państwa Dariusz Szpakowski,
I Włodzimierz Szaranowicz.
Tak, wita nas Dariusz Szpakowski i Włodzimierz
który razem ze mną będzie komentował dzisiejszy mecz.
Witam Państwa, witam Cię, Darku, i rozpoczynamy pierwsze widowisko.
Szaranowicz. No, ale my już zaczynamy ten meczyk. Diaby, Kędziora, Ajesz, Flamini. O, Flamini ma jakieś triksy, to dobrze.
Dzisiejszy mecz rozgrywany będzie w strefach deszczu. Miejmy nadzieję, że nie będzie żadnej kontuzji.
Aj. Dobrze, obrona.
Przejęli piłkę.
Okej.
Dobra pozycja do oddania strzału.
O.
Czy to wykorzysta?
Finlay. Zrobię coś takiego. Aj, odepchnął mnie od piłki.
Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał. Dobrze próbował, ale stracił.
Dobra. Picasso jakiś.
Akcja zatrzymana.
Amauri. Oj, minąłem się z nim. Niestety.
Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał.
Gol? Nie! Bramkarz broni. Jeszcze. Dobrze, boczna siatka.
Nieudana próba.
Chyba pogoda tutaj dzisiaj przeszkadza snajperom.
Dobra. Baltus. Jakiś Francuz. Oj, Finlay się przewrócił.
Piłka trafia do przeciwników.
Lairbi. Matri.
Ładne dogranie. Świetny odbiór.
Dobrze, oj, nie do tego miało być.
Ach, szkoda. Nieudana obrona. Ależ akcja.
Matri.
Czy to wykorzysta?
Kędziora, idealnie.
Jest teraz atakowany, próbuje mu Zabrać piłkę.
Flamini. Aj.
Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. Oddaje strzał.
Dobrze. Nie.
Piłka trafia.
Dobrze, bramkarz.
Fantastyczna parada.
Przepięknie.
Jest rzut rożny, stały fragment. Jak to wykorzystają?
Ja myślałem, że ten blondyn wybije, no ale nie udało mi się. Dośrodkowanie, bramkarz?
Strzał głową. Nie złapał tej piłki.
Dobrze. Bramkarz nie jest najgorszy, nawet wam powiem. Finlay. Dawaj. Finlay. Dobrze. Idzie prawą stroną.
Ale znakomicie.
Dośrodkowanie na Diabiego i jeszcze dobi.
Niedokładne dogranie i piłka w posiadaniu obrony.
Aj, Nil. Łapie piłkę niestety. Wyrzucił. No Amauri. Amauri ma chyba 88 główek.
Strata piłki.
No to pozdrawiam.
Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął ją rywal.
Ale jest też wolny. A jesz.
Dobra interwencja obrony.
Aj, złe podanie. Teraz zrobione przez naszego prawego pomocnika.
Próbował, ale nie udało się.
Ojen. O, co chciał zrobić?
Ale zmarnował okazję, szkoda! Nad poprzeczką.
I Baltus od bramki. Beltu, Barytu, nie wiem. Jak to się czyta? Dobrze, dobrze.
No szybko się pozbierali.
Walka.
Znowu są w posiadaniu piłki.
Aj, co wy robicie, chłopaki?
Blisko pole karne, może strzelać.
Dobrze, blondyn.
Drużyna przeciwna przejmuje.
A to Kędziora jest wolny. A, to spoko. Dobrze, Finlay. Biegnij, stary. Faul! Dokładnie.
Faul, rzut wolny. Jak go wykorzystają?
Czerwona kartka.
No tak, czerwona kartka.
Dokładnie, sam na sam już bym był.
Sędzia miał tutaj całkowitą rację.
Już sam na sam byłem, patrzcie. O, prawie rzut karny. Dobra, niech on strzela, bo i tak nie znam ich. Albo może Flamini. Flamini, Flamini, Flamini. O, Flamini jest. On jest złoty.
Piłka nie znajdzie drogi do bramki.
Flamini w mur.
Strzał zablokowany. No wyraźnie arbiter pokazuje, że będzie rzut rożny.
Niestety. I teraz znów Francuz.
Czy znakomity wolej.
Bum! Broni bramkarz, ale jak on to obronił?
I będziemy mieli kolejny rzut rożny.
Przepięknie to obronił. I dośrodkowanie, a i Diaby to chyba był.
Jest uderzenie głową na bramkę.
Nie, to ktoś inny.
Dobre intencje, fatalne wykonanie. Wysoko i no strzela, mocno.
Finlay? Błąd bramkarza przeciwnej drużyny, wykopuje prosto pod nasze nogi i w 45 minucie Finlay strzela bramkę na 1-0.
Proszę, z jaką łatwością zdobyli tego gola.
Takie błędy nie powinny się zdarzać bramkarzom na wysokim poziomie.
Znakomite. Znakomicie, że zrobił to, no podał do mnie. No, jak już podał, to wykorzystałem to.
No, nie mogą się przebić.
Dobra, Diaby. Chyba. Finlay. Dobrze. Podanie znowu do niego.
Zdecydował się na strzał.
Finlay i bramkarz broni.
Znakomity bramkarz.
Ajajaj.
Piłka opuściła boisko i będzie rzut rożny.
I Flamini.
Dobra główka.
Dośrodkowanie i nad bramką znowu.
1-0, koniec pierwszej części spotkania.
No i koniec pierwszej połowy.
Ciekaw jestem, jak poradzą sobie w drugiej połowie.
Dlaczego te oklaski są takie dziwne, tak dziwnie brzmią, ale trudno.
Grają przecież w osłabieniu.
Mają mniej jednego zawodnika i w miarę upływu czasu będą musieli czuć zmęczenie, ale sami są sobie winni.
Równe spotkanie, ale ja przeważam jedną statystyką. Bramki. 1-0 po połowie, tak więc nie jest najgorzej.
Sędzia potraktował go słusznie.
No i będzie grał, bo już się kręci te kółko w prawym, nie, w lewym dolnym rogu. Jestem ciekaw, czy... I no dokładnie drugi rage quit dzisiaj. Po jednej bramce od razu wchodzą. No i to jest świetny moment, znaczy świetna już droga do wyjścia z tej ligi 10. No patrzcie, no 1-0, 1-0 i wszystko zakończone bardzo szybko. W każdym razie, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się spodobało, możecie ocenić, subskrybować, komentować. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć i cześć.